Dobrze, dzień dobry następnego dnia. Powiem wam tak, wczoraj jeszcze naszło mnie na gruntowanie ściany, ale sobie powiedzmy, że trochę po zagruntowaniu gruntem yy, tym w płynie naszło mnie po jakimś tam czasie na... No myślę, spróbuję farbą gruntująco jechać. No i wszystko fajnie było do czasu, powiem wam, tam na gruncie niby pisze, że po dwóch godzinach można spokojnie sobie jechać już z yy, farbą. No to było więcej tam, myślę, że od zagruntowania minęło tam około czterech godzin i jakieś tam powiedzmy ciepłe powietrze, przewiew, to wszystko, nie? Teoretycznie powinno być git. No i wjechałem sobie nad futrynę. No i maluję, maluję do momentu tutaj tej ścianki. No i tak patrzę delikatnie, bo tu małym wałkiem sobie zacząłem, że kurde, odlepia mi się. Odlepia mi się tak w jednym miejscu, wiecie, wyciągnęło ten grunt, farbę gruntującą z powrotem na wałek. Takie, takie plamki w żerki mi się ten, ja myślę, o, dobra. Więc ja to zostawiłem normalnie. Hmm, dzisiaj z rana wstałem. Myślę, nie będę się tego czepiał, wziąłem co te, te takie parstki te z tej farby wyciągniętej. Wziąłem te takie mini szpachelki, ściągnąłem to delikatnie. Yy, powiedzmy, no takie obskrobanie, nie? Tylko takie uważne obskrobanie. No i te, te, te właśnie takie odlepy, to co tam wałek wyciągnął, wziąłem gładź i delikatnie zaszpachlowałem tam, poczekałem, to wiecie, to minimalne, także nie było trzeba nie wiadomo ile czekać. W sumie tam e, z godzinkę, półtora do dwóch to maks. Wziąłem papierem ściernym, przeczyściłem to, co malowałem sobie. Ten dwieście dwadzieścia wjechałem w to. No i, no i ładnie to ogarnąłem sobie pod tym właśnie względem. Myślę, tak wziąłem pierwszy trochę pod palca, nie? Poprzycierałem oczywiście, bo wziąłem e, czysty materiał, ściągnąłem ten pył, który tutaj po przeszlifowaniu. Sprawdziłem palcem, no jest ok, co będzie to będzie, wjeżdżam gruntem, bo to nie ma co. Jeżeli coś będzie nie tak, no to dalej będzie trzeba kombinować, ale nie. Pomalowałem, zagruntowane mam, nie? E, także teraz e, no minęło, ja wiem z ile, z cztery godziny. E, pewnie późnym wieczorem będę musiał sobie wziąć tyczę, laser, odmierzyć taśmą te odcięcie koloru białego i pewnie będę próbował pomalować tę odcinkę dzisiaj, tak żeby to sobie do jutra wysechło i myślę, że jutro można by było tutaj Wjechać sobie z już yy, później przynajmniej na wieczór, nie? Bo to też nie ma pośpiech przy tej robocie, chyba pośpiech to jedyny jest dobry przy łapaniu pcheł, nie? Także ja sobie trochę to czekam, tutaj pewnie późnym wieczorem ja pójdę robić co innego zaraz. Yy, wjadę, bo wiecie co, po gruntowaniu jeszcze ja lubię sobie delikatnie tak pomuskać gdzieś tam, wiecie, jakiś włosek, a to jakaś się zawieruszyła. Czekajcie, tutaj gdzieś miałem, to wam pokażę. Niby okej, no ale takie, wiecie, się trafiają, tego do, nie widać nawet na GoPro, wiecie, takie, takie niechciane elementy gdzieś, gdzieś sporadycznie, także o, jak tutaj chyba. To będzie trzeba sobie zwyczajnie ściągnąć przed malowaniem. Mm. Kolor jeszcze nie wiem, zaraz pójdę kombinować, bo pasowałby farbę trochę rozbełtać, przygotować sobie farbę, żeby jakoś tam wstępnie je rozmieszać, bo i tak już tymi resztkami jadę. Kurczę, powiem wam, dało mi to dużo mega poglądu. Ta przygoda z tą nową częścią jeszcze oczywiście, aby jakoś tam zdrowie pozwoliło, no to dolepimy to starą część i zobaczymy, co dalej będziemy kombinować. Dobra, moi drodzy, żeby nie przedłużać, pewnie będziemy się widzieć po malowaniu, żeby już tego nie ciągnąć, nie opowiadać e, właśnie ten. No wiadomo, że dwa razy kolor teraz wejdzie mm, dzień po dniu. W sumie tak po dwunastu godzinach, nie? Z doświadczenia, no to na spokojnie można sobie z kolorkiem tam wjechać. Także tutaj przyjdzie mi ta zabawa, te narożniki najgorzej, wiecie, dół, żeby to wysechło, także właśnie damy trochę farby tej dychnąć i nie wszystko wychodzi tak, jak to na instrukcji zastosowania ma być, nie według producenta, nie zawsze tak jest. No i właśnie tak przykład z tym gruntem. Pomimo takich warunków, że mamy tutaj, wejdziemy, to jest nagrzane wszystko, nie? Jeszcze od komina tym bardziej tutaj vis-a-vis, no to cieplutko powinno być, nie? <laughs> Ale nie do końca widać, nie pasuje, nie? Także takie przewentylowanie, odpowiednia wilgotność, chociaż by pasowało, powiem wam, do takich zadań, gdyby się szykować, no to kupić sobie jakiś taki rozbudowany wilgotnościomierz z pomiarem temperatury i właściwości jakieś tam yy, pod względem yy, wjazdu z yy, właśnie gruntami, gładzią i informowaniem nas o yy, właśnie czy możemy wjeżdżać z danym etapem, czy nie. Także tak, takie urządzonko też można by było właśnie się zaopatrzyć. Dobra, moi drodzy, i tak już sześć minut, tak? Myślałem, że trochę więcej coś gadam, ale dobra, sześć minut. Dobra, tyle w tym temacie. Trzymajcie się.
<clears throat> No i dobra. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj ten poniedziałkowy poranek, dwudziesty czwarty. Mamy, tak jak wspominałem na materiale, że pasowałoby coś tam nagrać po pomalowaniu. No i powiem, kurczę, poprzez yy, no, myśli takie miszane, miszane. No, co prawda wczoraj był ten miszany, miszany. Jeszcze burczy mi w brzuchu. Ech, na noc kebab to takie średnie, powiem wam, rozwiązanie. Ja jeszcze powiem tak, to wszystko sprzątam sobie, ogarniam teraz. Tutaj wkleiłem listwę po to, żeby tam ten kamień był tak jakoś, wiecie, odgrodzony. Tak sobie zaplanowałem w sumie, a ktoś też może się zastanawiać, dlaczego tak, a nie inaczej nie pociągnąłem tego do końca. A no nie pociągnąłem tego do końca ze względu na futrynę przy ścianie, żeby, wiecie, ona była powiedzmy tam o jakieś, nie wiem, dwadzieścia centymetrów te drzwi przesunięte, no to można by było pojechać za nie. No tak, tutaj taka kombinacja trochę alpejska, ale mówię, to bym się zastanawiał, jakbym stawiał sobie dom, to trzeba by było wszystko ładnie rozrysować, a tak to tam pal go licho, nie. Pod tym względem coś tam jest zrobione. Eee, tak. Wczoraj wkleiłem jeszcze na wieczór sobie te, te listwy mm, przydrzwiowe, nie wiem jak to się tam precyzyjnie nazywa, ale chyba coś takiego. Mm, także tutaj już mam to związane. Eee, dzisiaj dokleję sobie kamień, e, ściany. To jest specjalny zabieg. One tak trochę wizualnie, powiem, no farba wyszła fajnie, nie? Dobrze było, nie? Tylko ja tutaj z tego względu, że to takie kurczę, no wiecie, kurz, pył, to wszystko, e, po drugiej stronie piec, e, to, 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 to zaraz widać jest, nie? I w sumie po roku tutaj użytkowania ten sufit, ten biały już nie jest taki do końca stricte biały, także e, pas oddzielenia jest taki powiedzmy elegancki, teraz ładniutki, ale sufit już, już yy, w tamtym roku pomalowany już nie jest taki elegancki, jakby mogło się to wydawać, nie? Także mm, tutaj oczywiście standardowy zabieg, taki jak w salonie, to samo, nie? Postarzenie trochę koloru oraz brokat z właśnie e, już niedostępnym lakierem transparentnym z Top T, co był delikatnie, powiem wam, problem i starannie robiłem. Szablon jest z takiego grubszego materiału. Eee, Szczerze mówiąc, nie wiem, co ma producent na myśli tego, ale hmm, starałem się jak mogłem. Sobie tutaj w sumie zacząłem, a później już nie miałem odwrotu, żeby się wycofać. Zdecydowanie najlepszą opcją są naklejki jednorazowe. Tyle wam powiem, bo y, robiłem po tym szablonie gąbko, delikatnie tam, wiecie, ciapane takie. I, i, i co? Po pierwsze, o ile w tych większych, powiedzmy, fragmentach, no to te ciapanie było, ale przy, powiedzmy, tej grubszej odcięcia krawędzi, no to tam totalnie to nie dochodziło, wiecie, takie poszarpane. Ja tak jak zobaczyłem, no kurna, no nie przejdzie to, nie? Trzeba jakoś ratować. No i siedziałem, te wszystkie, te między czarnymi, te paseczki docinałem sobie tam washi washi taśmy. Mm, rozklejałem to, żeby przynajmniej jako tako to poprawić, nie? Także miałem takie trochę podwójne zajęcie pod tym względem. Niemniej z przymrużeniem oka może nie jest ona ta ptica idealna, lecz teraz jest no zdecydowanie lepsza, powiem. Także jeżeli macie coś w planach, nie kupujcie szablonu. Nie wiem, jakby to się sprawdziło w stosunku struktury, żeby, wiecie, zaciągnąć jakoś taką masą, żebyście mogli nadać jakąś tam formę. Na pewno tych kombinacji, powiem wam, ile gustów, ile wyobrażenia, ile pomysłów. To naprawdę tutaj multum, tutaj naprawdę finezja i poezja pod tym względem, nie? Co chodzi o wystrój. Niektórzy mogliby sobie nadać, nie wiem, jakąś strukturę, zrobić, wiecie, tę ścianę taką poszarpaną. <laughs> A jak TikToki, nie? W Chinach robią, wiecie, te takie trzy D, jakiś tam zamek czy coś, jakieś tam kurcze góry, nie góry, także potrafią gdzieś tam lepić glino i takie, wiecie, na ścianie wychodzi trzy D. Mm, w sumie szacunek pod tym względem, <laughs> bo to kosztuje kupa roboty jeszcze, żeby to dobrze wyszło. Tutaj była naklejka, nie? No wiadomo, gdzieś tam jakiś tam taki bubelek się pojawił, bo zaciek, ale naklejki są zdecydowanie lepsze i tyle pod tym względem. Eee, jak ja to młodziłem? A, bo ściana jest bez brokatu, a tutaj dwa razy czarny i raz chyba poszedł z brokatem, lakier transparentny, takie wiecie, delikatnie to sypnięte było. Także tak to drzewo zostało wykonane, nie? Także cała ściana nie jest z brokatem. No nie wiem, to, to jest moja wizja, ktoś by tego mógłby nie chcieć, nie? Ogólnie.
E, powiem wam tak, e, jeszcze kilka klamotów muszę kupić. Tutaj mam lustro rustykalne. E, mam na taki taburecik na ciapy, jakiś wieszak z wieszakiem, to jeszcze nie wiem. E, grzejnik zamontować, listwy tutaj. Mam nadzieję, że ja to sobie zaraz ogarnę, bo to wklejałem teraz przed chwilą. No i to muszę dokleić. Tutaj będzie trzeba trochę jeszcze podocinać inne takie tam pierdoły, ale to już taka robota, powiedzmy. Dzisiaj powinienem to skończyć, nie? Mm, jakoś tak pi razy oko. E, no jeszcze pasowałoby oczywiście, muszę to delikatnie mm, pomalować te ranty. I, i, i co? Mm, I wziąć do impregnacji gipsówki, zapryskać to, nie? Także też będę musiał jakiegoś kartonika tu poprzykładać sobie, także tu też coś tam rozłożyć i delikatnie to na, napryskać, nie? Żeby tam było. No i w sumie na chwilę obecną powiem, nie wiem, trochę tak zgłodniałem, jeszcze kawałek kebaba mi zostało po wczorajszym. Ziomki <laughs> jak zwykle wyciągnęli, nie? Teraz mam dobrze, powiem, nie muszę nie jechać, zawiozę elegancko. <laughs> Ach, na mojego jeszcze wczoraj ulubionego kepsa. Dobra, tyle.